Kolejnym zespołem grupy D jest w tym roku Austria. Największe sukcesy tej kadry to srebro Igrzysk Olimpijskich oraz brąz na Mistrzostwach Świata zdobyte wiele lat temu. Obecnie w rankingu są na 25. miejscu, czyli kilka miejsc nad Polską. Najwięcej meczów w historii kadry ma obecny w składzie Marko Arnautović 111, natomiast najwięcej bramek w historii 44 zdobył Toni Polster, widoczny na zdjęciu. Spośród obecnych w kadrze zawodników najwięcej goli zdobył Arnautović 36 trafień. Austria zajęła drugie miejsce w kwalifikacjach do mistrzostw, przegrywając tylko raz 2-3 z reprezentacją Belgii oraz remisując z nimi w drugim spotkaniu 1-1. Dwukrotnie pokonywali Szwecję, a oprócz tego ich grupa nie była zbyt wymagająca. Marcel Sabitzer, pomocnik Borussii Dortmund, zdobył w kwalifikacjach 4 bramki i został najlepszym strzelcem dla tej kadry. Reprezentacja Austrii, podobnie jak Polska, zadebiutowała na Mistrzostwach Europy w 2008 roku, które sama organizowała. Odpadła wówczas na etapie fazy grupowej. W 2012 roku w Polsce i Ukrainie ich zabrakło, natomiast w 2016 we Francji ponownie odpadli w grupie, zajmując ostatnie miejsce. Euro 2020 to pierwsze w historii mistrzostwa, na których Austria wyszła z grupy, zostawiając za sobą Ukrainę i Macedonię Północną, jednak przegrywając już w 1/8 finału z Włochami. To będzie ich czwarty turniej. Selekcjonerem reprezentacji jest 65-letni Niemiec Ralf Rangnick, doświadczony szkoleniowiec, który w przeszłości prowadził takie zespoły jak Stuttgart, Schalke, Hoffenheim, RB Lipsk czy ostatnio Manchester United. Jako trener nie odnosił żadnych sukcesów od 2011 roku. Austrię prowadzi od czerwca 2022 i na 20 meczów wygrał 12, przegrywając 5. Jest najstarszym szkoleniowcem w stawce tegorocznych trenerów na Euro. 29-osobowa kadra Austrii została ogłoszona 22 maja, a pomniejszy się jeszcze o 3 nazwiska. Na ogromne nieszczęście Austriaków cierpią oni na ogromny problem z urazami kluczowych zawodników. Z powodu kontuzji na Euro nie pojedzie kapitan zespołu David Alaba. Nie zobaczymy także napastnika Saszy Kalajdzicia z Eintrachtu, pomocnika Xavera Schlagera z RB Lipsk oraz bramkarza Aleksandera Schlagera z Salzburga. Niepewny jest też los defensora Filipa Lienharta z Freiburga, który jeszcze nie wrócił po kontuzji kolana.
Myślę, że tym razem w przeciwieństwie do poprzedniego turnieju Austrii nie stać na wyjście z grupy. Nie dość, że trafili na bardzo ciężkich przeciwników, to na dodatek kontuzje ważnych ogniw mogą mieć ogromne znaczenie, a turniej otwierają meczem z faworytem, czyli Francją. Wiele wyjaśni się po drugim spotkaniu, jakie rozegrają z Polakami. Na pewno nie można ich skreślać w spotkaniu z biało-czerwonymi, jednak nawet gdyby wyprzedzili Polskę w tabeli, nie widzę ich wyżej niż faza grupowa w tym turnieju.